O, tak. Dobrze, i teraz zajmiemy się, e, mój drogi przyjacielu, zajmiemy się, tudzież przyjaciółko, e, bo trochę, kilka pań też, e, też ogląda, tak w okolicach ośmiu procent. osiem do dziesięciu, zależy od miesiąca. E, łopatkami, jak spanie, a, a głównie podpieranie się poduszką wpływa na, e, na naszą postawę, a tutaj na, na, na najwię-, najpoważniejszą rzecz, na jaką wpływa, jest właśnie ustawienie łopatek, a niestety yy, stabilne łopatki, stabilnie pracujące, bo one też nie mają być przytwierdzone jak zabetonowane, tylko stabilnie pracujące łopatki są yy, niejako warunkiem sprawnych stawów barkowych i funkcjonowania stawów barkowych, bo to łopatki w zasadzie, łopatki głównie tworzą ten staw, yy, chociaż sam z samego stawu jest niewiele, ale od pracy łopatek, od stabilności ich pracy yy, zależy funkcjonowanie stawu barkowego. Więc yy, jak to się ma? Jeśli my sobie śpimy, robimy to w kilku rysunkach, jeśli my sobie śpimy i tutaj mamy, tam jesteśmy na płasko, yy, i tu sobie zrobimy tam jedną poduszkę, drugą poduszkę, trzecią poduszkę, tak? I teraz tu sobie tam leżymy i teraz tak, głowę mamy tutaj, tak? I teraz idziemy tu i tu. Tak sobie śpimy, tak? Tu oczywiście tam standardowo krzywizna, odcinek lędźwiowy. Nas interesuje ta część. Eee, zrobię teraz sobie to, śpimy tak, teraz sobie to powiększymy. Zabierzemy sobie łóż, yy, łóżko i poduszki. I teraz mamy tutaj, hop, hop, tu, tu i tutaj mamy tam nogi, tak? I teraz tu mamy łopatkę, tu mamy naszego, tu mamy nasze barki, tu jest nasz kapturek i tu są mięśnie, też kapturek, <laughs> bo mięsień zwany kapturkiem się rozciąga tam pomiędzy łopatkami i on zarówno, yy, dlatego też jestem trochę przeciwnikiem mówienia, że to jest jeden mięsień, yy, jest po prostu kilka mięśni, które są ułożone w siebie, no ale trudno, jest, to jest jeden mięsień, jego górna część podciąga łopatki do góry, jego dolna część ściąga łopatki tam w dół, tak? I yy, końce łopatek, bo jak mamy łopatkę, hop, i kręgosłup, i końce łopatek kieruje nam w tą stronę, tak? Bo on jest Tu, tu ma część yy, pośrednią i tutaj idzie w dół, tak? Więc nam ściąga te łopatki tutaj do dołu. Łopatki nie powinny też za bardzo w tamtą stronę odstawać. Ale to zaraz na tym samym rysunku yy, pokażemy, tak? I tu dalej mamy właśnie też ten mięsień, który ciągnie łopatkę, yy, łopatkę w dół. Teraz, jeśli tak śpimy, głowa jest tutaj odchylona mocno, co się dzieje? Mięsień, tutaj nasz kapturek, podciąga łopatkę, łopatki nam do góry. Ta łopatka wędruje coraz wyżej. Tu sobie porysujemy. Tak? Łopatka nam wędruje coraz, e, coraz wyżej. Im bardziej, tu mamy łopatkę, im bardziej nam się głowa przesuwa tutaj, to poprzez mięsień nasz kapturek, dobrze podotykałem, dobrze, to ta łopatka nam się przesuwa tu do góry, tu do góry, tu do góry, tak? Wsuwa nam się po plecach. Wsuwa nam się po plecach, coraz wyżej. I teraz, jeśli łopatka wsuwa się wyżej, to automatycznie my się tutaj też, też garbimy, tak? Te barki podchodzą, barki podchodzą nam tutaj do góry. Kolejna rzecz, jaka tutaj się, jaka tutaj się dzieje, to to, że ta, ta łopatka zaczyna tak jakby nachodzić stąd i tutaj. Wtedy mamy łopatki odstające. Niekoniecznie będą jeszcze odstawały na boki, ale będą odstawały od pleców tam do tyłu. Ciutkę, niedużo. Wsuną się tutaj. Teraz jeśli są wsunięte tutaj, bark jest zrotowany, hop, tutaj, on jest zamykany i teraz przy podnoszeniu gdzieś tu ręki do góry będzie nam się tam ścięgno bicepsa e, haczyło, będzie, e, będzie się tam przecierało, będzie nas to bolało, będzie tam przeskakiwało, e, no i może dojść tam dalej do bardzo niefajnych, e, do bardzo niefajnych rzeczy. Więc to jest jedna rzecz, jaka nam tutaj się e, dzieje. Od góry jest ten staw zamykany, ale teraz tu mamy jeszcze, powiedzmy tam, wyrostek barkowy łopatki. Ale teraz widzimy, jak te mięśnie są ułożone. Teraz jak te, to jest naciągane, to często też dojdzie do tego, że ten kąt dolny łopatki odejdzie nam w tamtą stronę, bo te mięśnie się po prostu Rozciągną i on odejdzie do boku. Jak odejdzie do boku, to to powoduje jeszcze gorsze, jeszcze większe zamknięcie stawu, bo oprócz tego, że jest odrzucony do góry, to ten wyrostek jeszcze przechodzi tam w przód, tak? Więc mamy tutaj yy, i on jest taki, on jest taki zakrzywiony. I teraz oprócz tego, że on tu zaczyna nam ograniczać, to jeszcze jak odchodzi łopatka, to on zaczyna zachodzić od tej strony. Więc mamy ograniczenie ruchomości i jednej, i drugiej strony. Ten staw jest, ma bardzo poważnie ograniczoną ruchomość. To oczywiście idzie w parze w tym, że jak śpimy na takiej poduszce, to nie tylko nasze kapturki zaczynają ściągać łopatki, ale prostownik grzbietu się też rozciąga, jesteśmy pogarbieni. Oprócz tego, że sama, samo ustawienie łopatki zamyka nam staw, to my jeszcze jesteśmy pochyleni do przodu i teraz podniesienie ręki do góry no jest ciężkie. Bo jeśli mamy zamkniętą łopatkę, ale plecy proste, no jeszcze jakąś tą rękę podniesiemy. Ale jak my się jeszcze tu pogarbimy, garbimy się cały dzień, a potem jeszcze nasze spanie z poduszką i na miękkim, gdzie e, tutaj w praktyce to wygląda tak, że jak tu mamy ten odcinek e, piersiowy, tu mamy tą hop, a dupa się tutaj zapada w materac, nogi wychodzą tam. Mamy zapadnięty materac. Bardziej, bardzo, bardzo, bo tu jest, tu jest, tu jest, tu jest większość ciężaru naszego ciała. Tu uda, od połowy ud, tutaj, tu jest na, na, największy ciężar w naszym ciele, ta część, tak? Co tu się jeszcze dzieje przez to? Tutaj te efekty widać tam dalej. Yy, odcinek, yy, znaczy tutaj jest dupa, odcinek lędźwiowy mamy. Odcinek lędźwiowy jest tutaj. L, P, S. Tutaj mamy kość krzyżową, która jest tam zapadnięta. No i tutaj mamy sobie tam ee, nóżki. Tu wychodzą uda lekko pod skosem i nogi. To jest ważne, co tu się dzieje. Oprócz tego, że tutaj w odcinku lędźwiowym tu dostajemy bardziej tego kaczego kupla, mięśnie tam się skracają, to jeszcze, zerknę, bateria dalej hula, to jeszcze nasze uda są yy, podnoszone do góry, tak? Upraszczając, tu wrysuję jako płaski staw biodrowy i przez to, że tu jest zapadnięte, to my przyjmujemy, nogi przyjmują taką pozycję. Taką pozycję przyjmują nogi.
Teraz co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Jeśli noga jest stale tak podniesiona, yy, to prostownik uda, czyli to, co tutaj, nie ma potrzeby być długi, on się skraca. Więc dupę nam tam wciąga, to nam skraca tutaj prostownik i to wszystko działa synergistycznie i to powoduje, że w odcinku lędźwiowym się psuje jeszcze więcej. E, może dojść do ucisków na nerw kulszowy e, i tak dalej. E, więc tutaj tam te dyskopatie, wszystko, wszystko, wszystko. Generalnie robota dla fizjoterapeutów e, i terapeutów e, manualnych. I tu mamy problem. Tu są te przykurcze i chodzimy tacy. Z czasem to rzutuje też na nasze wyniki sportowe, bo jeśli jesteśmy tacy, pilnujemy sobie jeszcze właściwej sylwetki, robimy martwy ciąg, więc tu wszystko dodatkowo jest skracane. I, i mięsień prosty uda, prostowniki uda ee, i, i skracane są tam prostowniki odcinka lędźwiowego, dupa jest wpychana coraz bardziej. My myślimy, że o, zszedłem tutaj do martwego ciągu, plecy mam jeszcze dalej, mam tak wygięte, to znaczy, że to jest dobra pozycja. Nie, w tej pozycji te plecy nie powinny być już aż tak wygięte, to znaczy, że jest źle, że jest źle, że ta yy, lordoza lędźwiowa jest znacząco pogłębiona. I tak jak mówiłem, dyskopatie, różne tam osłabienia, yy, problemy w łóżku i, i tak dalej, bo złe ustawienie miednicy, więc tutaj nasze yy, tam narząd, ukrwienie narządów płciowych też kuleje po jakimś czasie z tego tytułu. Yy, więc tu się bardzo niedobrze dzieje przy tym spaniu na plecach i mamy problem. I wszystko przez poduszeczki, miękki materacyk, jesteśmy głęboko w czarnej dupie. I potem yy, treningi się nie kleją, yy, seks się nie klei, źle się czuję yy, i jestem taki ogólnie wymięty i do dupy, tak? Yy, więc to tyle, to tyle, to tyle. To jest temat naprawdę do, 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 jak ktoś chce głębiej poznać, to jest naprawdę cała masa różnych zależności, bo tak jak mówiłem, ciała to są, to ciało, nasze ciało to jest yy, zlepek łańcuchów biokinematycznych, tak, łańcuchów yy, ruchowych. Jedno wpływa na drugie, jedno wpływa na drugie. Yy, jeśli mamy płaskostopie, no to często się pojawiają yy, migreny na przykład, tak? Boli nas plecy, a okazuje się, że mamy yy, przykurczony mięsień prosty uda. A nas rwie w plecach, dostaliśmy rwy kulszowej, a się okazuje, że trzeba tylko popracować nad tym, tak? Także cała masa takich zależności, o których musicie pamiętać Dlatego uczyć się, uczyć się, uczyć, uczyć się. Nie musicie być ekspertami w dziedzinie, wystarczy, że wiecie. To, co tu powiedziałem, to już jest bardzo dużo. To już jest bardzo dużo, troszkę zacząłem wchodzić w szczegóły, także nawet wystarczy ciutkę, ciutkę mniej, tylko że spać tak, a nie tak, ale takie rzeczy musicie poznać, żeby kręcić swoje wyniki sportowe i życiowe, żebyście się czuli świetnie, żebyście e, mogli rosnąć w siłę i dobrze się bawić. Także wysypiajcie się, rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.